Ustawa ta określa szczególne zasady legalizacji pobytu obywateli ukraińskich, którzy e, przekroczyli granicę polsko-ukraińską w związku z trwającym konfliktem zbrojnym, ale również e, zakłada na ich rzecz możliwość skorzystania e, z uprawnień związanych z pomocą społeczną oraz e, ochroną zdrowia, a także postanowienia związane z podjęciem i powierzeniem Ukraińcom pracy. Głównym celem ustawy jest jednak umożliwienie obywatelom Ukrainy, którzy deklarują chęć pozostania na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, zalegalizowania tego pobytu przez okres osiemnastu miesięcy, począwszy od dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Każda z osób objęta ustawą po złożeniu stosownego wniosku otrzyma numer PESEL, który umożliwi organom usprawnienie prowadzonych postępowań administracyjnych, a obywatelom Ukrainy docelowo umożliwi poszukiwanie pracy oraz kontynuowanie edukacji. Obywatele Ukrainy objęci ustawą uprawnieni będą do wykonywania pracy przez cały okres swojego pobytu i nie będzie tutaj konieczności uzyskiwania przez nich zarówno e, pozwolenia na pracę, jak i przeprowadzania przez potencjalnych pracodawców tak zwanego testu rynku pracy. Podmiot powierzający pracę obywatelowi Ukrainy zobowiązany będzie e, jednakże do uprzedniego zawiadomienia właściwego Powiatowego Urzędu Pracy o e, fakcie powierzenia pracy konkretnemu obywatelowi w terminie do czternastu dni od momentu rozpoczęcia przez niego pracy. Dodatkowo obywatele Ukrainy będą mieli możliwość zarejestrowania się we właściwych powiatowych urzędach pracy oraz skorzystania ze świadczonych tam usług w zakresie pośrednictwa w pozyskiwaniu pracy, poradnictwa pracy oraz dodatkowych szkoleń. Powyższe świadczenia wraz z uproszczeniem procedury zatrudniania obywateli Ukrainy w Polsce umożliwi nam uwolnienie polskiego rynku pracy oraz pozyskanie niezbędnych zasobów pracy do branży dotkniętych brakami osobowymi, takich jak między innymi branża transportowa czy gastronomiczna. Warto jednak śledzić postęp prac legislacyjnych, ponieważ w drodze rozporządzenia mogą zostać ustalone tak zwane parytety pracy. Polski pracodawca będzie miał możliwość powierzenia wykonywania pracy tylko ograniczonej liczbie obywateli Ukrainy, odpowiadającej stosunkowo ilości wszelkim prac-, wszelkich pracowników, którym powierza świadczenie pracy w ramach prowadzonego przez siebie przedsiębiorstwa. Niezależnie od powyższego, uchodźcy będą mogli również podjąć się prowadzenia działalności gospodarczej na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej na zasadach takich samych jak obywatele polscy.
Specustawa zakłada, że wojewoda oraz przedstawiciele władz lokalnych zapewnią uchodźcom doraźną pomoc materialną, ale przewidziane jest również jednorazowe świadczenie pieniężne w kwocie trzysta złotych na osobę na tak zwane utrzymanie uchodźców, czyli umożliwienie im nabycia podstawowych usług i produktów takich jak żywność, odzież i środki higieniczne. Długofalowo obywatele Ukrainy będą mogli skorzystać z świadczeń rodzinnych i wychowawczych, a także rodzinnego kapitału opiekuńczego, świadczenia Dobry Start, czy wreszcie z ewentualnych dofinansowań pobytu dzieci uchodźców w żłobkach. W sytuacjach szczególnych będzie możliwość skorzystania z systemu opieki społecznej. Przedsiębiorcy oraz osoby fizyczne, które przyjęły bądź przyjmą e, uchodźców e, z Ukrainy e, oraz zapewnią tym osobom wyżywienie i zakwaterowanie, mogą liczyć na szczególną finansową pomoc państwa w postaci świadczenia pieniężnego wypłacanego przez okres sześćdziesięciu dni. Jednocześnie jednak należy zaznaczyć, że wysokość tego świadczenia zostanie określona dopiero w drodze rozporządzenia wykonawczego do specustawy.